Posłuchamy, jak pracuje przemiennik Olsztyn. A teraz rozmowy ze Szczytna, częstotliwość 438 875. Odległość około 40 km. Antena zewnętrzna. Zwolniłem bramkę szumów Squelch, ponieważ ten sygnał do nas bardzo, bardzo słabo dochodził. Gdy włączymy bramkę Squelch nawet na poziom 1, słychać, że ten przemiennik w tej mojej lokalizacji na Jarotach, na końcu Olsztyna, właśnie w stronę Szczytna, ta moja antena akurat nie odbiera na tyle sygnału, żeby móc coś usłyszeć. Dlatego myślę, że no właśnie, tak jak teraz słychać, te rozmowy są generalnie na poziomie szumów. Jeśli chodzi o przemiennik niedawno uruchomiony przez tutaj kolegów ze Szczytna. Akurat na posiadanym sprzęcie zbytnio nie mogę tutaj z panami porozmawiać sobie, ani też skorzystać z tego urządzenia. No a teraz może posłuchamy, jak Także tutaj porównując oczywiście tą jakość modulacji i słyszalność, no to jest dość, dość słaba. Myślę, że tutaj koledzy z pewnością w Szczytnie, jeżeli poprawiliby wysokość tego przemiennika lub też generalnie wysokość anten, myślę, że Olsztyn pięknie by tutaj odbierał ich rozmowy, ich sygnał. Natomiast no, jeden tutaj z naszych kolegów zlokalizowany zdecydowanie wyżej, ze zdecydowanie wyższą anteną, w wyższym punkcie, on akurat z tego, co żeśmy tutaj rozmawiali w naszym gronie, określił, że ten przemiennik słyszy na 7 S-ów. No niestety mnie tutaj, mimo że antena jest zlokalizowana dość wysoko, okazuje się ponad budynkami i można powiedzieć ma wolną przestrzeń w stronę Szczytna. No niestety tych rozmów nie odbieram tak, jakbym oczekiwał, jedynie na poziomie szumów. No ale to myślę, że kwestia poprawy tutaj u mnie anteny, a jeżeli oczywiście koledzy ze Szczytna wykonaliby, że tak powiem, robotę troszeczkę wyżej, to myślę, że tutaj w dalszej odległości, większej odległości można by było się z nimi swobodnie skomunikować. No w tej chwili jedynie słychać właśnie te szumy i na poziomie szumów te rozmowy są, można powiedzieć, prawie nieczytelne.